Panie Marszałku, Szanowni Państwo, rolnictwo oparte jest na trzech zasadniczych składnikach. Rolnik, kapitał ludzki, następnie ziemia i polityka rolna. Z rolnikami, z kapitałem ludzkim, a szczególnie młodymi rolnikami, nie będziemy mieli już zaraz do czynienia, bo frajerem dzisiaj, żeby w takim państwie zostać polskim rolnikiem, to dokładnie tak jak powiedziałem, swego czasu jeden z ministrów PSL-owskich to powiedział faktycznie. To trzeba być frajerem, żeby dzisiaj młody człowiek się uwiązać przy takiej polityce rolnej. Ziemia nam została, na razie nam. A niedługo, no niestety, no będzie przejęta. To jest rzecz nieunikniona. Więc decyduje o wszystkim polityka rolna. Siła europejskiego rolnictwa, to jest pan premier, prezes, kolega Jarosław Kalinowski, przecież wszyscy wiemy, to nie jest wspólna polityka rolna, to jest jeden z elemencików, gdzie w budżetach na rolnictwo nakłady w ramach wspólnej polityki, śladowy nawet, tak jak Francja, jak Włochy, także jak Niemcy. Siła rolnictwa to są budżety krajowe, budżety państw narodowych. Tak, panie premierze? No pan już chyba jest, to pan ma świadomość. To też zapraszam do opracowań, zapraszam do kształtowania cen, w jaki sposób. Ale świetnie to ostatnio na Sejmowej Komisji Rolnictwa podsumował przecież były europoseł Janusz Wojciechowski i to w dodatku, kochani, komisarz unijny do spraw rolnictwa. I cóżeż on powiedział? Po pierwsze, Polska te śladowe ilości tak zwanych środków inwestycyjnych co? Ładnie, gładko to powiedział, nie wykorzystuje. To jest dramat. To było wielkie szalbierstwo i propaganda poprzedniego, szczególnie ministra pana Ardanowskiego, który głową za to powinien odpowiadać. I następna rzecz. Co komisarz unijny nam Polakom powiedział? Co wy chcecie szukać w eksporcie po jakichś innych rynkach? Wy zadbajcie o własny rynek, potężny rynek własny, który nie wykorzystujecie. Nie ma, wy nie jesteście w stanie, ja wiem jako polski rolnik, samowystarczalności żywnościowej. Jeszcze jak w Kopenhadze tutaj siedzący pan premier negocjował, jeszcze w miarę tą samowystarczalność żeśmy mieli. Minęło, zobaczcie, kilkanaście lat i żeśmy poważnie utracili. My jesteśmy jednym z najbardziej zdegradowanych rolnictw w całej Unii Europejskiej. I po co ta propaganda? Po co to opowiadanie o nowoczesności? Tak. Do czego doprowadziła koncentracja? Króciutko, rynek trzody chlewnej. Niemcy 27 tysięcy gospodarstw trzodziarskich, średnia 1000 przypadające na gospodarstwo. Łatwo sobie policzyć, 27 milionów. Polska obecnie, kochani, dramat, 12, 11, nieważne. Ale wiecie co?
Statystyka, spis rolny, 2010 rok, mieliśmy 700 tysięcy jeszcze gospodarstw. Oczywiście jedna sztuka niby też gospodarstwo. To jest cały, to co mówił pan premier Kalinowski, to jest wielkie sprzeniewierzenie. To, że mamy tą fikcję statystyczną. Nas dzisiaj rolników towarowych jest w granicach 250-60 tysięcy. I więcej nie ma. Towarowy to znaczy taki, który produkuje na rynek, który jest potrzebny podatnikowi, obywatelowi Rzeczpospolitej, a nie tylko samemu sobie. Ale wracam do tej trzody. No w Polsce w dalszym ciągu jest niby 120 tysięcy tych, co mają trzodę, ale w 2000 gospodarstw mieści się 6 milionów produkcji trzody. Takiej koncentracji to tylko Hiszpanie mają. Do czego żeśmy doprowadzili to rolnictwo? 118 tysięcy dostawców mleka, naprawdę, mleko perełka Rzeczpospolitej, produkcja mleczarska, 118 tysięcy dostawców, realnych, faktycznych, w granicach 60-70 tysięcy i z dnia na dzień ubywa, szczególnie w tym sektorze. Kto dzisiaj chce dwa razy dziennie, rano, świątek, niedzielę? Nie ma, nie ma pamiłuj w tym kierunku produkcji. Od 5 do 9, 10 każdego dnia. Kto dzisiaj się zgodzi na tego typu produkcję, jeżeli nie będziemy szanować tych rolników, szczególnie tych młodych? Jeśli my jako politycy, bo to teraz się wypowiadam też jako polityk, autentycznie nie stworzymy polityki rolnej, którą będzie realizować każdy rząd. To, że Rzeczpospolita winna z własnego prosiaka wyhodować 17 milionów sztuk trzody, to chyba wszyscy się zgodzimy. I rozliczać ministra, czy on będzie z Platformy, z PSL-u czy z PiS-u, za to, czy rolnicy są w stanie w tych warunkach i przy tej konkurencji, z jaką mamy do czynienia, czy ten wynik osiągnąć.
Teraz się wypowiadam też jako polityk. Jeżeli pan minister po prostu rolnicy nie dają sobie rady, to nie jest wina rolnika.
Autentycznie nie stworzymy polityki rolnej, którą będzie realizować Jeszcze raz mówię, jeżeli mamy, tak jak tutaj koledzy mówili, jeżeli żeśmy oddali handel, kto ma handel? Decyduje o rynku, jest panem rynku. Pan komisarz Wojciechowski jeszcze ciekawą rzecz powiedział, bardzo istotną, na temat przetwórstwa. No takiej koncentracji przetwórstwa, przy takim rozdrobnieniu rolnictwa, z jaką my mamy do czynienia w Rzeczpospolitej, nigdzie nie ma. Co z tego, że ja mogę mieć gospodarstwo samo osobiście 150-hektarowe i co, kochani?
Każdy rząd ma przetwórstwa.
I myślicie, że ja jestem partnerem rynkowym?
No takiej.
<laughs> Nie, ja nie jestem partnerem rynkowym. Przy tego typu gospodarstwie już nie jesteśmy partnerami rynkowymi. To była diagnoza i krótkie leczenie. Kochani, jest niesamowita okazja dzisiaj, ten Fundusz Odbudowy, Fundusz Naprawczy. To nie jest zabawa. Za te zniszczenie polskiego rolnictwa przez kolejne rządy, przez naszą głupotę polityczną, bo to była ewidentna głupota polityczna. I chcę jedną rzecz powiedzieć. Cała polityka rolna po 1989 roku jest polityką Polskiego Stronnictwa Ludowego. Z dwoma negatywna.
Z dwoma takimi okresami. Okres lat 90. połowy, zapoczątkowanie kredytów i naprawdę tych instytucji było świetne, bo wtedy PSL niosło dokładnie polskie rolnictwo. Później przy okazji kolegi, który tam nie mówi o tej Kopenhadze pozytywnie, ale też jeszcze była jakaś próba znalezienia się polityki rolnej i polskiego rolnictwa w ramach Europy. A od tego momentu to jest ciągła ta, jak my mówimy to w rolnictwie na wsi, padaczka. I PiS nie ma żadnej własnej polityki rolnej. PiS jest kontynuatorem tej polityki Polskiego Stronnictwa Ludowego, która w tym momencie już zupełnie się nie sprawdziła. W związku z tym fundusz naprawczy, naprawdę znaczna część tych środków, grube miliardy euro, winny pójść na rolnictwo, ale odbudowę, szczególnie tego naszego przetwórstwa, oczywiście w powiązaniu z handlem, to jest do strony rządowej, nie może tak handel w Rzeczpospolitej wyglądać. To, co żeśmy kilka tysięcy tych ubojni, rzeźni zniszczyli na początku lat 2000, ja nie mówię, że ma być kilka tysięcy, ale co najmniej 1000, 2000 tych podmiotów, także piekarnie i tak dalej. To nie może tak wyglądać, bo w tej koncentracji, zresztą fajne są takie badania amerykańskie, gdyby te procesy farmeryzacji tak następywały, jak mamy dzisiaj do czynienia, pod koniec 2050 roku w Stanach Zjednoczonych, wiecie ile by było farmerów? Jeden. Bo to są procesy. To szaleństwo należy przerwać. W związku z tym fundusz odbudowy naprawczy w tym kierunku. Następnie najważniejsza rzecz. Polityka kredytowa państwa musi być dostosowana. Słuchajcie, od 2008 roku nie ma rolnika, pan premier będzie o tym dobrze wiedział, w Unii Europejskiej Niemca, Francuza, który miałby droższy kredyt niż 1,05%, szczególnie po tym kryzysie, 1,05%. A myśmy jaki mieli? Leasingi i tak dalej, 10-12%. Kto jest w stanie to wytrzymać? Zostawmy te dopłaty, to i tak fikcja, no nie? Chodzi o bardzo konkretne warunki, realia ekonomiczne, w których się obracamy. Ale żeby prowadzić politykę kredytową, to jeszcze raz postulujemy bardzo ważne. W jednym z narodowych banków, pion konkretnego banku narodowego, pion rolny prawdziwy, bo niestety żeśmy oddali. Natomiast spółdzielcze no nie będą partnerami dzisiaj dla wielu, dla wielu, dla wielu gospodarstw. I kochani, kończąc już, dam taką karteczkę, którą stary dokument, chwalił się tak rząd, który obecnie rządzi, dochodził do władzy. To jest rok 2007, nakłady z budżetu krajowego, bo to najważniejsze. Rolnictwo to są nakłady z budżetu krajowego i polityka rolna. Jest 15 miliardów z kawałkiem, było to 1,3% PKB. No później już za rządów PSL-u tam 9 miliardów, czyli 0,6 PKB. Dzisiaj mamy 0,4 PKB nakłady z budżetu krajowego na rolnictwo.
To jest tragedia, tragedia zapisana w każdym budżecie. Kończąc, ta władza pisowska obecnie przez 5 swoich rządów odpowiada za ograbienie polskiego rolnictwa na minimum. Ja nic innego nie mówię, oni sami deklarowali, że to miało być 1,5% PKB na minimum 70-80 miliardów złotych. To jest złodziejstwo. Dziękuję.